Halo.
Siema stary, bo mam aferki, wiesz, jak coś streama mam.
No siemano, słuchajcie, bo mam na głośnym, bo nagi sobie, że wychowany jestem.
Ta. Ty, powiedz mi, nie? Bo mnie to ciekawi mega.
Ty, sorry, że ci przerwę. Chcę zapytać, o co chodzi, bo sobie wszedłem w DM-y i ludzie mi piszą, dlaczego chciałeś wyruchać Michała w dupę, a potem usunąłeś wiadomość. I odpowiedz.
A nie, to w ogóle, to sobie ktoś ten, to sobie ktoś...
A, no to jak coś, to ja nie chciałem ruchać w dupę, tylko być ruchany jak coś, ale <laughs> dobra, odbiegając od tematu, dawaj.
No, nie, to w ogóle nie chodziło o Marconia jak coś, ale to sobie pewnie jakieś ziomki sobie ten... Dobra, nieważne, stworzyli sobie dziwną teorię. Choć nie ukrywam, że jakby rozumiem, dlaczego myśleli, że to ty.
No nie chodziło o... Nie chodziło to o Marconia w każdym razie.
Ale to jakby nie dziwię się, widzowie, to do was, jak coś. Nie dziwię się, ale to nie on. Dobra, wracając, nie? Ty jak na przykład do tego Denisa, stary, ty spinasz, nie?
No znaczy, no spinam ja po prostu.
Znaczy no, jak że macie beef, nie? To ty się...
Nie będzie jakiś konfident internetowy, po prostu, który udaje prawilniaka, który demoralizuje młodzież i ludzi, prawić jakieś, wiesz, nie dość, że prędzej morałów, obrażać mnie za różne rzeczy, dlatego po prostu jechanka jest od początku do końca z takimi ludźmi dla mnie. I wiesz, ja nie jestem pizdą, która po prostu widzi, że ktoś jest jakimś pseudoprawilniakiem, chodzi z gnatami, chodzi z maczetami i z kolegami, to wiesz, ja nie będę po prostu dawał sobie wchodzić na głowę. Nie będę jak Franek, który dyga przed Szeligą. Ja po prostu to, że wiesz, też ludzie dadzą argument, ale ty przegrałeś z Darolubem, ale ty to, ale ty tamto. Tylko sprawa wygląda tak, że załóżmy, ktoś zdaje test matematyki, łatwy, 2 razy 2 na przykład, i nie wie, ile to jest, ponieważ nigdy w życiu, przenigdy nie miał styczności z matematyką. No to nic dziwnego, że tego testu nie zdał. A ta osoba załóżmy za rok potem już zda maturę, ponieważ codziennie przez rok jakby uczyła się tej matematyki. Tak samo było ze mną, że ja do walki z Darkiem, nawet trener Mirek to podkreślił, miałem kurwa z 2 treningi maksymalnie, więc ja nawet nie wiedziałem, co się tam dzieje. Tym bardziej, że melanżowałem, sam widziałeś na trailerze Fame'u, co nagrywaliśmy z tym samochodem Buddy, mniej więcej jak to wyglądało, te moje przygotowania i nie tylko.
Ty w ogóle nie chlałeś na tym trailerze?
A teraz od maja codziennie mam 2...
Ty chlałeś chyba, nie?
No nie tylko chlałem, <laughs> ale nieważne. Od właśnie maja.
Ej, a co innego robiłeś?
CBD, CBD.
Ty chuju, a ja widziałem kurwa instastorkę, jak mówisz, że nigdy nie ten. Czy tam...
Ale CBD!
Jasny kurwa.
Ale nie, słuchaj, od tego maja ja
<laughs>
CBGB.
ogólnie jestem 100% jakby clean. Od alkoholu, nawet od wszystkiego.
Okej.
Mój mózg zupełnie inaczej pracuje, mam 2 treningi dziennie i ja z pełną jakby świadomością, konsekwencją swoich jakby słów mogę powiedzieć, że Piotrka, prokuratora Szeligę oraz po prostu parówę Penisa Załęckiego, C-Worda i konfidentkę internetową mogę po prostu zniszczyć w oktagonie.
Ja z pełną odpowiedzialnością to mówię. Z pełną odpowiedzialnością. Ludzie mogą to sobie po prostu zapisać, ludzie mogą sobie porobić szoty, wszystko.
Mhm.
Denis Załęcki tak samo mi na przykład grozi, że przyjedzie do mnie, pisze mi wiadomości prywatne, nagra jakiś film ze mną, po prostu żebym go przepraszał.
No właśnie, wiesz co, chciałem się zapytać przede wszystkim o to, czy ty nie boisz się właśnie, że stary coś się stanie, nie?
Ja ci powiem tak, co ma mi się stać? Co mi zrobi penis Załęcki, no? Nie wiem, parówę mi wsadzi z Labrygasem. No nie wiem, no, filmiki chcą nagrywać, no z Trans TV się oglądali za dużo. Denis kiedyś mówił, że mu się podobało Trans TV. Także no, co mogą mi zrobić? Ja się nie boję jakichś tam petów. Znaczy wiesz, Denis nie jest z mojej jakby federacji. Ja jestem wierny Fejmowi, także po prostu w Fejmie jestem, ale gdybym dostał taką ofertę, że za miesiąc wchodzę z Denisem, wypożyczenie do Cloutu, nie?
Mhm.
Okej, idę w trybie natychmiastowym i rozpierdalam Denisa, nie powiem w pierwszej rundzie, wiesz, nie będę już po prostu zgrywać osoby, którą nie jestem aż tak bardzo, po prostu Denis jest rozjebany, jest wyruchany w klatce, więc te filmiki do tego jakby nie dojdzie, nawet jeżeli by doszło, gdyby, nie wiem, Denis przyjechał i chciał mnie pociąć z czteroma kolegami, pięcioma, bo wiadomo, że on jest honorowy, więc sam nie przyjedzie, ma taki duży honor, no to co robię?
Natan, ale tyś widział jakoś chociaż jedna walka od
Dzwonię na policję i Denis nic
Ale ty,
nich?
nie zrobi.
Denis, co by o nim nie mówić, to jednak jest stary, wiesz, nie?
Jest honorowy, ale wiesz jedynie w czym miałbym problem?
Znaczy mi chodzi o to, mi chodzi bardziej o jego
Gdybym z Denisem...
O skilla.
umiejętności, nie? Że wiesz, że on jakby...
No stary, widziałem właśnie jego umiejętności.
Czy ty widziałeś...
On wygrał tylko z plackami jakimiś, a jak dostał przeciwników, to zawsze jakaś kontuzja, to, tamto. Nie, słuchaj, jest taka sprawa, że ja bym mógł przegrać z Denisem, jeżeli robilibyśmy na przykład sprint, nie?
Czy Alan Kwieciński jest dla ciebie plackiem?
Sprinty po prostu tam konkurs w bieganiu, bo Denis bardzo szybko lubi spierdalać i potrafi. Także z tym akurat miałbym problem, ale jeżeli chodzi o walkę w klatce, to 3-5 rund na pewno z nim wytrwam, jakby nie ma żadnego... No po prostu nie mam żadnego problemu z tym. Jestem w tak formie, takiej życiowej formie i zobaczcie to niedługo, nie wiem kiedy <laughs> mam walkę, zobaczycie to niedługo, że jestem w takiej formie, że po prostu tylko na początku chcę się skupić jakby na ludziach z mojej federacji, bo jeszcze jest Sfeliga do wyjaśnienia, tylko ten żonojebca jest zajętym ruchaniem żony trenera, co nie będę mówić, że to jest przestarzałe, bo wybuchły inne afery, bo trzeba o tym przypominać cały czas. Wszyscy są po kolei do wyweryfikowania. Też Arkadiusz Tańcula jest jak najszybciej do zweryfikowania. Dlaczego Arkadiusz Tańcula jest do zweryfikowania?
Ty kurwa
Dlatego,
<laughs> Kurwa, chłopie, to masz
stary, ty chcesz rozjebać wszystkich ludzi.
ale nie wszystkich, tylko ludzi, którzy podpadli mi, bo ja sobie nie dam na siebie szczać.
cały freak fight, kurwa.
Czas po prostu pomścić mojego wuja.
A co tańculka ci ten zrobił?
Czas pomścić mojego wuja Jacka Murańskiego oraz przyjaciela Amadeusza Ferrariego i zniszczyć Arkadiusza Tańcula. I ja Arkadiusza Tańcula chcę mu pomóc. Wiesz dlaczego? Ponieważ chcę podpisać kontrakt na walkę z Tańculą taki, że jeżeli wygram z Arkiem Tańculem, znokautuję go, to w trybie natychmiastowym zamiast do szpitala jedzie do Monaru na odwyk narkotykowy.
Żeby po prostu mu pomóc. Żeby nie mógł po prostu iść w melanż, gdziekolwiek, tylko iść do Monaru, aby mu po prostu pomogli, bo choroszcz na niego nie wystarczy. To jest jakby mój po prostu, wiesz, priorytet, jeżeli chodzi o walkę z Arkadiuszem Tańculą, ale ja mam dużo wrogów, ale jakby wiesz, ja podpisałem nowy kontrakt ostatnio z Fame'em i mam już po kolei wszystkie jakby tam walki. Nie, ale jeżeli chodzi o tego Załęckiego, bo o to zapytałeś, ja podpisałem swoją federację, tak mówiłem, nie boję się ani trochę Deniska. Denis jest dla mnie zwykłym śmieciem i podkreślę to, co zrobił na Elanie. Jest to konfident.
Kurwa, stary, za dużo, stary, moim zdaniem mocnych tych.
Konfident. I ja mówię to z pełną odpowiedzialnością słów. A jeżeli Denis mi zrobi krzywdę, nie wiem, przyjedzie z nożami, no to zadzwonię na policję.
Ja.
I proszę bardzo. I Denisek już, jego kariera będzie skończona, bo ja nie jestem patologiem i nie jestem pseudo-prawilniakiem gitem jak on. Tyle w temacie po prostu. Tyle ci mogę powiedzieć, ja się go nie boję. Nie wiem, ludzie myślą, że on do mnie podejdzie z telefonem, a ja klęknę i go przeproszę, bo mi będzie groził, że mi coś zrobi. Oczywiście, że penis Załęcki po prostu nic mi nie zrobi. To jest zwykły internetowy ciul po prostu. Tyle mam do powiedzenia.
Dzięki, Natan, za telefon. Ja miałem do ciebie parę pytań, ale jakby monologiem odpowiedziałeś mi na wszystkie tak naprawdę.
Ale jeszcze chcę tylko powiedzieć, to jest jakby powiem dla wykopków, że jutrzejszy cage, to nie wiem, kto jakby układał tego cage'a, ale osoby, które będą na tym cage'u, to jest po prostu wisienka na torcie, hit marketingu, jeżeli chodzi o tą kartę. Że po prostu ja jak dowiedziałem się jakby o tym, to śmiałem się i cieszyłem się przez prawie cały dzień.
Dobrze.
Także nie wiem, czy ty wiesz, Michał, kto tam będzie, ale no będzie niesamowite, ci powiem.
Nie no, ja nie wiem, nie?
No to ten, no to nie, ja nie likuję, ale będzie niesamowicie. Nie, powiem tak, zaczynamy kurwa zabawę i wszyscy po kolei są teraz zweryfikowani, wszyscy. Jak zobaczysz moją formę fizyczną w klatce, bo Arkadiusz Tańcula mierzy do KSW, a prawda jest taka, że jeżeli mierzysz do KSW, to zostaniesz kurwa nie w fejmie, tylko cię wyjmą do jakiegoś prime'u lub nawet niżej spadniesz, nie wiem, do jakiegoś kurwa fenu cię wezmą. A ja mierzę do UFC, ja w tym UFC będę i zobaczysz, daj mi 2 lata, ja będę w UFC, tylko najpierw zweryfikuję wszystkich kurwa głąbów, matołów uważających się za pseudozawodowców, którzy wciągają kurwa mefedron z tanich prostytutek po sketach lub snach w Warszawie. Wszystkich po kolei po prostu weryfikuję, idę do UFC i jestem kurwa nie polskim Conorem McGregorem, tylko kurwa nawet większym niż Ferrari, nawet nie międzygwiezdnym, tylko kurwa międzygalaktycznym, nie wiem co mam opisać. Ja będę jebanym milionerem, będę jebanym zawodowcem i sport jest teraz moim życiem. Tyle mam ci do powiedzenia, Michale. I życzę wam mocnego.
Trzymaj się, Natan. Życzę ci wszystkiego, co najlepsze.
A wzajemnie, wzajemnie, Michał, kochany. Jak coś, to ja z tym penisem ci nie pisałem, bo ludzie to mi cały czas coś piszą.
Pozdro, brachu. Nie, to nie Marcon jak coś.
No, <laughs> dzięki za sprostowanie, ale nie wiem, o co chodzi.
Odnośnie tego fiuta. Jasne.
Dobra.
Trzymaj się. Trzymaj się. To było najbardziej intensywne 8,5 minuty mojego życia.
Kurwa UFC!
Chłop zwyzywał wszystkich prawilniaków.